Znów jest noc. Ciemna noc. Jasne noce za mną są. Jeszcze wczoraj księżyc biały był. Jest czerwony. Oszalałem. W strachu pytam, co to znaczy? Co to jest? Będą zmiany. Będzie bieda. Będzie ze mną bardzo źle. Mam uciekać. Mam się bać. Białych nocy czekam, dnia. Chciałbym istnieć, chciałbym żyć. Ciągle tylko boję się. Ciągle tylko martwię się. Kogo, czego jest mi brak? Może serca, może rąk, może nóg. Może głowy nie mam już. Chcę uciekać. Nie wiem dokąd, nie wiem z kim. Znów jest noc. Ciemna noc. Kiedyś jeszcze księżyc biały był. Jest czerwony. Księżyc krwią zalany jest. Ranny księżyc. W bratniej tonie krwi. Obraz życia, obraz ziemi, obraz mój. Ukryć chciałem myśli, czyny. Ciągły strach dusi mnie. Pluję krwią. Chcę wyrzucić z siebie lęk.
Może już wydało się. Chcę odrzucić serca lęk, ręce umyć pragnę, twarz odwrócić, zgubić ślad, nie dać złapać się. To nie ja. To był rozkaz. Chcieli zabić mnie. Chciałem tylko bronić się. Moje życie chcieli zabrać mi. Jestem biedny. Jestem smutny. Chciałem, chciałem, chciałem tylko bronić się. Czy jest ktoś, kto słyszy mnie? Czy ktoś widzi moje łzy rozpaczy? Czy jest ktoś, kto pomoże mi? Gdzie są jeszcze dobrzy ludzie? Aniołowie, wołam was, wszyscy święci, w moim bagnie duszą się. Moje życie, moja śmierć. Chciałem tylko bronić się, zabijając życie w sobie. Zadusiłem się bratnią krwią.